Księżniczka Alice! Alice!
Mama!
Czas iść spać. Chodź ze mną.
Mamusiu, ja mogę to zrobić.
To bardzo miłe z twojej strony. Dziękuję, Chris.
Chodźmy.
Okay.
Dobranoc, Alice. Och. Um? Och.
No, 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 no.
Hmm. Tu jesteś. Alice, koniec z bieganiem, czas spać. O, chcesz tu spać? Może to pomoże. Alice, dlaczego nie śpisz? Jestem głodna. Dobrze, dobrze, Alice, dam ci trochę mleka. Okej, okej.
Thanks. Yummy. La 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 la.
Alice, gdzie jesteś?
Alice, lalka potrzebuje twojej pomocy.
Alice, kładziemy się spać.
Oh no!
O, pomysł! Wow.
Uff. Och, moje dzieci, słodkich snów. Och, Alice, dziś są urodziny Krystiana. Musimy kupić prezent, balony, ubrania urodzinowe i tort urodzinowy.
Uh-huh.
Siadaj. O!
La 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 la. Beep beep beep. Oh yes. Uh-huh.
Aha, och, och, super.
Oh. Oh. Uh-huh.
Um, wybierzmy ten. Och, zobacz jak pyszny. Hm, ładny kolor. Myślę, że spodoba się Krystianowi.
Oh. Beep beep beep. Oh.
Aha, znalazłam cię. Mhm. Przykro mi, Spidey, musimy iść.
Mamo, mamo.
Jak miło. Ten ci się podoba? Ale myślę, że jest za mały dla Chrisa.
Okay.
Może znajdź inny.
Oh.
Och, to fajny prezent dla Chrisa. Chris lubi samochody. Dobry wybór, Alice. Prezent. Gotowe.
Podoba ci się ta sukienka? Nie? Okej. Ta ci się podoba?
No, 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 no.
Och, oj. O! Ta ci się podoba?
Uh-huh.
Nowe ubrania? Zrobione.
Hello.
Uf, musimy odpocząć.
Oh.
Aha, złapałam cię. Papa! Na razie. Potrzebujemy talerzy. Świetna robota. Potrzebujemy również obrusu na stół.
Uh-huh.
Hmm, balony. Tak, potrzebujemy ich. Proszę jeden balon.
Okay.
Balony. Oj, ck. Prawie gotowe, Alice. I zaczynajmy. Teraz mamy czas, aby udekorować cały nasz dom.
Uh-huh.
Och, wszystko prawie gotowe. Sto lat, sto lat! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Chodź tu, Chris! I pomyśl życzenie, Christian.
Podoba mi się! Alice, dziękuję, to najlepsza impreza!
Wszyscy w samochodzie muszą zapiąć pasy. Mhm.
Uh-huh.
Chodź, Chris! Siadaj. Och, wszyscy w samochodzie muszą zapiąć pasy.
Dobrze, mamusiu.
Oh. Okay.
Gotowi do drogi?
Och, dzieci, wszystko w porządku? Pa! Dzieci, zobaczcie, co może się zdarzyć.
Uh-huh.
Wszyscy w samochodzie muszą zapiąć pasy.
Uh-huh. No, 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 no.
Musimy zapiąć pasy.
Oh no!
Och, co to za dźwięk? Zobaczcie, co może się stać.
Oh.
Zawsze zapinajcie pasy.
I'm hungry.
Okej.
No, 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 no.
Nie chcesz zapiąć pasów?
Uh-huh.
Alice, Alice pokaże ci, co może się stać. Teraz już wiesz, dlaczego powinniśmy zapinać pasy.
Uh-huh.
Teraz widzisz, dlaczego powinniśmy zapinać pasy.
Uh-huh. Oh no!
Och, musimy zapiąć pasy. Zobaczcie, co może się stać. Jeśli nie zapniesz pasów, możesz upaść. Nie zapomnij zapiąć pasów.
Uh-huh. Oh. Uh-huh.
Proszę nie zapominać, zapinamy pasy.
Uh-huh.
I poprawmy to.
Uh-huh.
I lalka. Do dzieła! Teraz już wiecie, dlaczego zapinanie pasów jest takie ważne.
Uh-huh.